Widziałeś pogodę?
Pogodę? To nic, co przeżyłem w Kanadzie, śnieżyca przez cztery dni, masakra.
Żartujesz.
No jak to? Jeszcze wilki dookoła biegali, po prostu chcieli tylko nas zjeść, więc my zostaliśmy w tym domu, się baliśmy i tylko jedliśmy cały czas.
Co jedliście? To mnie ciekawi.
Pancakes, pancakes, grube naleśniki, takie robione z proszku do pieczenia, z sodą i z wszystkiego.
Słuchaj, musimy spalić ten tłuszcz. Zabieraj się za ubijanie białek, mam dla ciebie niespodziankę.
Białka? Ja to piję rano, na czczo.
<laughs> Pokaż jak.
No może nie.
Usmażymy pancake'i, ale <laughs> zupełnie inne niż takie, które jadłeś w Kanadzie.
No nie, naprawdę?
One będą bez proszku, bez sody, ale tak samo puszyste.
To ja, bo, to, okej, to jak?
Słuchaj, zaczynamy od mleka i mąki pszennej.
Aha.
Lubisz?
Tak, pełno glutenu, fajnie.
Działa świetnie na zmarszczki. Zdradzę Ci sekret, co z nią robić.
A, super patent.
<laughs> Dodajemy mleko, mąkę, żółtka i cukier.
Aha. Okej, cukier biały.
Biały, tak. Żeby były trochę słodkie.
Najlepszy.
A Ty ubijesz białka i to ubite na sztywno białka sprawią, że pancake'i będą puszyste.
Okej.
Żeby miały nutę owocową i były jeszcze bardziej puszyste, dodamy do nich serek almette. Dasz wiarę?
Ten z wiśnią i żurawiną?
Z wiśnią i żurawiną. Wszystko będzie się pięknie łączyć, ponieważ do usmażonych pancake'ów dodamy przesmażoną na maśle żurawinę z cukrem.
Super. Wow, ekstra patent. Dobra, to ja lecę.
Tak, wiesz co jeszcze później zrobimy?
Nie?
Polejemy całość twoim ulubionym syropem klonowym.
Git pasuje.
A ja dodaję serek almette. Całe opakowanie, spokojnie, do szklanki mleka i szklanki e, mąki. Całe opakowanie serka almette jest idealne. Pancake'i smażymy na suchej patelni, nie damy ani masła, ani oleju.
No nie no, ja tylko z masłem wtedy, naprawdę.
<laughs> Ja wiem, dlatego żurawinę przesmażymy z masłem. Dużo masła?
Nie, to, to wystarczy.
Nie jesteś prawdziwym Francuzem.
Dobra, to dwa.
No właśnie.
Jeden dla ciebie, drugi dla mnie. Słuchaj, a znasz ten patent?
Dobra. Jaki? Ale nad głową. <laughs> Super.
Jest. I smażysz ile? Obu stron?
Myślę, że półtorej, dwie minuty. Spójrz, jakie puszyste pancake'i.
O wow, faktycznie.
Nie użyliśmy w ogóle ani masła, ani oleju.
No.
Przewracamy je sprytnie na drugą stronę.
Czyli jak są dziurki już od zewnątrz, można odwrócić.
Można odwrócić, dokładnie. Wystarczy, że się troszkę przyrumienią. Super. Myślę, że na pancake'i też nałożymy jeszcze po łyżeczce serka almette. Z żurawiną i z syropem klonowym będą świetnie smakowały.
Super. Ekstra. No i e, kolor się zgadza, nie? Kolor serka, kolor patery, no kochana.
Tak. Yy, I ze sobą gra.
A ja tutaj mam e, piękną, fajną konfiturę e, z żurawiny.
Żurawiny. Od serca.
Od serca? Dobrze.
I dla zdrowia, bo to dużo witaminy C. Super. I ukochany syrop klonowy Dawida.
Uff.
Spójrzcie, jakie piękne. Perfekt.
Nie. Coś brakuje.
Syrop klonowy jest, żurawina jest.
Aha, poczekaj.
O ty.
Jak? Zaskoczona?
Cały Dawid. Piękne, prawda?
Smacznego.